Jeszcze kilka lat temu portal Black Vault zdołał ujawnić kilkaset tajnych stron dokumentacji w sprawie U F O w ramach ustawodawstwa Freedom of Information Act. Wówczas okazało się, że amerykańskie służby interesowały się tajemniczym zjawiskiem, jakie miało miejsce w Boliwii w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Ambasada U S A w Boliwii otrzymała wówczas zawiadomienie, że na farmie nieopodal miasta Santa Cruz znaleziono dziwny kulisty obiekt. Źródło podawało, że miało on około siedemdziesiąt centymetrów średnicy i mniej więcej dwa metry w obwodzie z dziurą po jednej stronie i metalową obudową o grubości nieco ponad jednego centymetra. Okazało się, że już następnego dnia w miejscowości Kotoka na północy kraju odnaleziono kolejny identyczny obiekt. Relacja osoby, która odnalazła tą sferę, była jednak dość zaskakująca. Zgodnie z jego wspomnieniami, pewnego piątkowego popołudnia usłyszał wyraźny, gwiżdżący odgłos. Po chwili farmer ujrzał ogromną ognistą kulę spadającą z nieba, która w momencie uderzenia w ziemię eksplodowała. Gdy jednak rolnik zebrał się na odwagę, by spojrzeć na obszar wybuchu, odnalazł tam samą sferę, jednak wokół niej nie było żadnego krateru. Mimo iż okolica wybuchu była pokryta przypalonymi roślinami, nie znajdowało tam się nic, co mogłoby przypominać ślad po kraterze. Sugeruje to, że jakaś siła musiała wpłynąć na ruch kuli tuż przed momentem zetknięcia z powierzchnią Ziemi. Całość tej sytuacji staje się jeszcze dziwniejsza, gdy weźmie się pod uwagę, że następnego wieczora po zdarzeniu nieopodal Kotoka nad obszarem wybuchu przelatywał dziwny, bezgłośny samolot z, cytuję, trzema światełkami. Siłą rzeczy przywodzi to na myśl słynną maszynę T R trzy B, jednak dlaczego amerykańskie siły powietrzne miałyby interesować się tym incydentem? Biorąc pod uwagę, iż został on zapisany w aktach F B I, z całą pewnością kryje się tam jakieś drugie dno. Należy w tym miejscu przypomnieć, że obserwacje dziwnych kul spadających z nieba były swego czasu bardzo częste i pisaliśmy o nich niemal co kilka miesięcy. W wypadku incydentu z siedemdziesiątego dziewiątego obszar, w którym odnaleziono tajemnicze sfery, został przejęty przez tak zwaną Straż Cywilną i nie podano żadnych informacji co do pochodzenia tych trzech obiektów. Trudno nie zadać sobie więc pytania, czym takim były te sfery. Obiekty te można było pewnie określić jako stopione skały i zamknąć tę sprawę, jeżeli oczywiście nie było to nic niezwykłego.
Myślę, że warto przypomnieć, że jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku w Peru doszło do niemal identycznego incydentu. Ponownie rolnicy dostrzegli spadającą kulę ognia, która spadła na ziemię, lekko spopielając okoliczne rośliny i tworząc niewielki krater. Peruwiańczycy natrafili tam na metalową sferę niewiadomego pochodzenia o masie czterdziestu kilogramów, szerokości dwudziestu dziewięciu centymetrów oraz niemal identycznej wysokości. Trzeba przyznać, że był to dość niezwykły okres, a bardzo podobne metalowe sfery spadały wówczas nad Brazylią oraz Chinami. Większość internautów sugerowała wówczas, że mógł to być jakiś pojemnik na paliwo, który spadł z orbity okołoziemskiej. Krótko po incydencie z Peru, pracownicy organizacji Exos, którzy zainteresowali się tym incydentem, sugerowali, że może to być pozostałość po ukraińskiej rakiecie nośnej Zenit trzy F, która wystartowała dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku z kosmodromu Bajkonur celem dostarczenia na orbitę satelity Angosat jeden. Takie wyjaśnienie nie wytłumaczy jednak incydentu z siedemdziesiątego dziewiątego roku. No cóż, zapraszam Was do wyrażenia opinii na ten temat poniżej w sekcji komentarzy. Nie zapomnijcie również zostawić subskrypcji i mam nadzieję, że usłyszymy się już wkrótce.